Premier odwołał szefową Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumenta. Nie podano oficjalnych przyczyn, ale trudno nie sądzić, iż jest to wynik krytyki ze strony szefowej uokik, która bardzo ostro przeciwstawiała się sztandarowemu w tej chwili dla PR-u rządowego projektowi i bezpłatnego podręcznika do klasy pierwszej przygotowywanego przez Ministerstwo Edukacji. Oficjalnie nie podano, jakie są przyczyny tego odwołania, ale jest to kolejna decyzja personalna, wskutek której traci stanowisko ktoś, kto wykazuje nierealność czy niemożliwość albo sprzeczność z prawem rządowych pomysłów. Przypomnijmy sobie, co działo się w czasie konsultacji przed skokiem na pieniądze z otwartych funduszy emerytalnych. Przypomnijmy sobie los szefowej Narodowego Funduszu Zdrowia. Coraz bardziej panuje taki zwyczaj, że kto zgłasza zastrzeżenia, choćby nie wiem jak merytoryczne, albo musi ukorzyć się i wbrew faktom, wbrew przepisom zaakceptować PR-owskie pomysły pana premiera, albo musi odejść. To nie jest kierunek państwowej nawy, który moglibyśmy jako obywatele akceptować.